Rozmowa Piątkowskiej, witam Państwa. Dziś z naszymi kamerami gościnnie znajdujemy się w Urzędzie w Nowym Mieście, a moim i Państwa gościem jest Pan Sławomir Zalewski, burmistrz miasta i gminy Nowe Miasto. Witam serdecznie, Panie Burmistrzu.
Dzień dobry Pani redaktor, dzień dobry Państwu.
Panie Burmistrzu, zbliżamy się do końca roku 2022, więc jest to doskonały czas na to, aby podsumować ten rok. I chciałabym tutaj przy tym pytaniu głównie, Panie Burmistrzu, skupić się na inwestycjach. O jakich ważnych inwestycjach dla mieszkańców gminy i miasta możemy mówić, które zostały zrealizowane w tym roku?
Myślę, że tych inwestycji było bardzo dużo. Ja rozpocznę mimo wszystko od tej najważniejszej inwestycji, ponieważ jeszcze pewne elementy w tym roku wystąpiły, budowa oczyszczalni kanalizacji. To było niezwykle istotne dla mieszkańców samego miasta, ale również i dla wiosek okolicznych, ponieważ w tym przypadku też w jakiś sposób mogłyby ucierpieć, gdybyśmy nie zrealizowali pewnych zadań w polityce ściekowej do 2027 roku. Samorządy wpisane do Krajowego Programu Oczyszczania Ścieków są zobligowane do tego, żeby rzeczywiście zrealizować pewne zobowiązania. I my w bardzo dużym kształcie zrealizowaliśmy to. Myślę, że większość samorządów niestety do tego 2027 roku się nie wyrobi i będą możliwe bardzo duże kary narzucane właśnie na samorządy. Także to było dla nas niezwykle istotne, ponieważ konsekwencje, tak, bardzo długo.
I rozumiem, że była to inwestycja wyczekiwana bardzo długo.
Nie było to naprawdę bardzo łatwe, ponieważ my jesteśmy bardzo małym samorządem, stąd pozyskanie środków na małą aglomerację było niezwykle trudne. W 2016 roku pojawił się taki jeden nabór na Mazowszu i w tym przypadku my od razu skorzystaliśmy z tego. Bez tego nie byłoby takiej możliwości. Ta inwestycja kosztowała prawie 22 miliony złotych, czyli jak dla naszego samorządu naprawdę niewielkiego, ponieważ my jesteśmy razem z gminą Joniec i Dzierzążnia najmniejszym samorządem w powiecie płońskim. Był to niezwykle trudny czas, niezwykle trudna inwestycja. Nawet osoby, które pilotowały nasze dofinansowanie ze strony Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, tak trochę drżały, czy u nas uda się to zrealizować, ale jak zakończyliśmy, powiedzieli, że są pod wrażeniem, że rzeczywiście życzyć, żeby wszystkie gminy tak mogły to realizować. Także myślę, że to zasługuje na podkreślenie. Również zadania drogowe, ponieważ w tym roku skorzystaliśmy z dofinansowania w ramach Polskiego Ładu. Otrzymaliśmy kwotę prawie 6 milionów złotych. Między innymi zostaną zrealizowane, w tej chwili kończymy realizację niektórych ulic w Nowym Mieście. Została już zrealizowana ulica Ogrodowa, zostały w tej chwili realizowane są ulica Wspólna, Zacisze, Pogodna i Młodzieżowa.
Również znaczne środki skierowaliśmy z Polskiego Ładu na tereny wiejskie, ponieważ staramy się to wypośrodkować, żeby i miasto mogło skorzystać, ale również i poszczególne sołectwa wchodzące w skład miasta i gminy Nowe Miasto. I zrealizowana została m.in. bardzo długa droga licząca prawie 3,5 km, prowadząca od Wólki Szczawińskiej poprzez Henrykowo do Modzel właśnie w naszej gminie. Bardzo duży odcinek, czyli w tym przypadku rzeczywiście bardzo ważna taka droga, która łączy kilka sołectw. Także to też było bardzo wyczekiwane, ponieważ stan tej drogi był katastrofalny, ale czekaliśmy na możliwość dofinansowania. To jest nasz plus, że my staramy się zawsze obok tych własnych dochodów, których za dużych nie mamy, staramy się pozyskiwać środki z zewnątrz i te dochody wykorzystywać maksymalnie właśnie na pozyskanie środków zewnętrznych. Także myślę, że tego typu działania pozwalają nam na to, żeby z tego małego samorządu zrobić naprawdę samorząd, który potrafi konkurować z najlepszymi.
Jest Pan kolejnym samorządowcem, który właśnie podkreśla te inwestycje związane z infrastrukturą drogową. No i kolejny dowód na to, drodzy Państwo, że faktycznie te drogi to jest bolączka chyba każdego samorządu i inwestycje, które są wyczekiwane.
Ale to też nie tylko drogi, na przykład sam remont Urzędu Miasta i Gminy Nowe Miasto. Powiem szczerze, że ja już nie mogłem z zewnątrz patrzeć na akurat te ubytki tynku, dach, przecieki były coraz bardziej niestety.
Jesteśmy w trakcie remontu i kiedy jest planowane zakończenie?
Zakończenie jest planowane na czerwiec 2023 i w tym przypadku mam nadzieję, że się wyrobimy. Trafiliśmy z przetargiem naprawdę dobry czas, ponieważ te koszty nie są aż tak wygórowane, jak byłoby to w tej chwili. Czyli te przetargi rzeczywiście my trafiliśmy, również z inwestycjami drogowymi, ponieważ zrobiliśmy przetarg w marcu, gdzie te ceny jeszcze były naprawdę znośne. W tej chwili podejrzewam, że to kosztowałoby nas co najmniej 2-3 razy więcej niż wówczas. Także to jest bardzo istotne. No i też korzystam oczywiście z dofinansowania. To też jest bardzo, bardzo ważne dla naszego budżetu. Także myślę, że tych inwestycji można wymieniać naprawdę dużo. Takim myślę, że też bardzo istotnym elementem dla naszych mieszkańców, zwłaszcza seniorów, jest pozyskanie środków na rozwój transportu publicznego, czyli na dowóz osób, naszych mieszkańców do samego Nowego Miasta, ponieważ takie wydatki możemy ponieść. Pozyskaliśmy w tym roku, na ten rok ponad 70 tysięcy złotych i też dobra informacja, że ten dowóz Zostanie w przyszłym roku utrzymany, ponieważ podpisaliśmy umowę z wojewodą mazowieckim na kwotę ponad 82 tysięcy złotych. Całość zadania będzie kosztowała 148 tysięcy złotych. My dokładamy ponad 66 tysięcy, czyli mieszkańcy będą nadal mogli korzystać z dowozu.
Panie burmistrzu, rok 2022 nie był łatwym rokiem dla nas wszystkich, drodzy Państwo, bo wiemy, co się dzieje, inflacja, wszystko poszło mocno do góry. Natomiast Pan z punktu widzenia włodarza, to był ciężki rok dla samorządu?
Myślę, że bardzo ciężki, ponieważ po okresie pandemii, gdzie naprawdę wszystko zostało postawione do góry nogami, tych wyzwań było niezwykle dużo. Skończyła się pandemia, zaczęły się kolejne problemy, między innymi chociażby kwestia dodatku węglowego, kwestia samego węgla, czyli tutaj obarczenie samorządów dystrybucją, co no jest takim kuriozum trochę, ale jeżeli trzeba, no to samorządy jak zwykle muszą stanąć na wysokości zadania i my musimy te problemy pokonać. Postaraliśmy się, żeby ten rok mimo tych różnych przeciwności w jakiś sposób zakończy się pozytywnie. My staramy się, żeby nasze finanse były tak kształtowane, żeby jak najwięcej zrobić, żeby jak najmniej tych obarczeń mieszkańców naszych wprowadzać.
O tych finansach jeszcze będziemy rozmawiać, Panie Burmistrzu, natomiast chciałabym się zapytać o to odzyskanie praw miejskich, bo za moment mija rok i z perspektywy czasu widzi Pan wymierne korzyści dla mieszkańców?
No myślę, że zdecydowanie, chociażby tutaj rozmawiając wcześniej mówiliśmy o tym, że chociażby krócej do podpisania umowy z wojewodą czekaliśmy, ponieważ najpierw otrzymywały miasta, podpisywały te umowy, dopiero później gminy wiejskie, ale myślę, że nie o to chodzi akurat, ale no taka naprawdę chociażby wymierna <laughs> korzyść. No przede wszystkim też widać to w naszych finansach, widać w tych inwestycjach. Jednak miasto ma większy potencjał do tego, żeby rzeczywiście móc starać się o środki. Nie ukrywam, że ja liczę na nową perspektywę unijną, ponieważ my w tym akurat pozyskiwaniu środków unijnych naprawdę jesteśmy dobrzy i liczę, że na rozwój właśnie małych miast, miasteczek, miejsko-wiejskich gmin będą środki znaczne i będziemy chcieli tutaj skorzystać, żeby ten rozwój jeszcze przyspieszyć, chociaż już i tak widać, że miasto i gmina Nowe Miasto naprawdę idzie mocno do przodu.
Skoro Pan poruszył temat tych środków zewnętrznych, no to drodzy Państwo, to jest ten moment, żeby się trochę pochwalić. I nie wiem, czy słyszeliście, ale jeżeli nie, to już oczywiście o wszystkim mówimy. Pismo Samorządu Terytorialnego Wspólnota opublikowało, drodzy Państwo, ranking pozyskiwania środków i wykorzystywania środków z Unii Europejskiej z perspektywy 2014-2021. Panie Burmistrzu, Pana chwila, które miejsce? Jak wypadliście w tym rankingu?
No to akurat pod różnym kątem jest rozpatrywane i bardzo sprawiedliwy, ponieważ jest to przelicznik na głowę mieszkańca, czyli w tym przypadku wielkość, liczebność gmin w stosunku do ponoszonych kosztów i załatwionych środków jest naprawdę sprawiedliwa. I w tym przypadku, jeżeli chodzi o inwestycje, wielkość inwestycji prowadzonych od 2014 roku do chwili obecnej, a tak naprawdę są najbardziej brane lata 19-21, w powiecie płońskim zajęliśmy pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o gminy wiejskie, w tamtym roku również wyprzedziliśmy miasto Płońsk. W tym roku ustępujemy o 12 zł, 85 groszy, ale jesteśmy na drugim miejscu, ale jeżeli chodzi o gminy wiejskie, jesteśmy na pierwszym miejscu. W województwie mazowieckim na 11, czyli tutaj jest to naprawdę bardzo dobry wynik. W Polsce na 126 miejscu na 1523 samorządy, czyli w tym przypadku zaznaczam, my jesteśmy jednym z najmniejszych samorządów w powiecie płońskim. Czyli my poprzez te środki zewnętrzne naprawdę bardzo mocno idziemy do góry, jeżeli chodzi o finanse. No i również ranking pozyskiwania środków unijnych, to też nie jest przypadek. Zajmujemy właśnie pierwsze miejsce w powiecie płońskim, piąte miejsce w województwie mazowieckim. Tutaj samorządy podwarszawskie nas wyprzedzają, ale no myślę, że tutaj wiadomo, że my takich możliwości jak samorządy podwarszawskie nie będziemy nigdy mieli, chociaż nie wiadomo. No i 104 miejsce w przypadku tego rankingu ogólnopolskiego, czyli 104 miejsce na 1523 samorządy. To jest naprawdę rewelacyjny wynik. No i dla ciekawostki, gdybyśmy byli brani pod uwagę jako miasto, byśmy zajęli na 620 miast i miasteczek w Polsce, właśnie tych małych i takich średnich, byśmy zajęli odpowiednio 45 miejsce, jeżeli chodzi o wielkość inwestycji, natomiast jeżeli chodzi o pozyskiwanie środków unijnych, na 39 miejscu. Czyli naprawdę liczby robią wrażenie i myślę, że to widać, chociaż myślę, że nie wszyscy mieszkańcy wiedzą akurat o tych rankingach i rzeczywiście tutaj jest to taki namacalny dowód tego, co my działamy razem z radnymi, którzy rzeczywiście widzą chęć rozwoju całego samorządu, no i wielu, wielu osób, no między innymi moich pracowników, którzy naprawdę bardzo ciężko pracują i w tym przypadku to też jest ich sukces.
Liczby robią wrażenie. Byście się pochwalić.
To nie jest tylko mój sukces, ja zawsze to podkreślam. To jest sukces wielu, wielu osób, które chcą naprawdę rozwoju naszego samorządu.
Także panie burmistrzu, gratulujemy. No i cóż, czekamy.
Dziękuję bardzo.
Być może uda wam się poprawić te wyniki na jeszcze wyższe miejsce. Za to trzymamy kciuki i tego wam życzymy.
Dziękuję bardzo.
Zbliżamy się do końca roku. Jest to też taki czas, kiedy samorządy planują budżety na przyszły rok. Na jakim etapie i jak wygląda ta sytuacja u was? Będą duże cięcia?
To znaczy, Myślę, że te cięcia, które planujemy na rok następny, będą tam, gdzie naprawdę potrzeba, tam, gdzie naprawdę można. Przecież nie wyłączymy ogrzewania w szkole czy w przedszkolu. Nie ma takiej opcji, żebyśmy mogli sobie na to pozwolić i absolutnie czegoś takiego nie będziemy robić. Tak jak słyszymy w różnych samorządach różnie to jest odbierane. Natomiast my już tak naprawdę poczyniliśmy wiele oszczędności, ponieważ chociażby wymiana w samym Nowym Mieście i w niektórych sołectwach lamp oświetleniowych przy drogach na LEDowe są niezwykle widne, jasne, no i przede wszystkim <laughs> pobierają dużo, dużo mniej energii. To już nam przynosi znaczne oszczędności. Również podpisanie w odpowiednim momencie bardzo korzystnych umów, jeżeli chodzi o dostarczanie energii elektrycznej. My podpisaliśmy umowę na początku tego roku, gdzie były dobre warunki dla nas. Natomiast w tej chwili, gdybyśmy takie umowy podpisywali, a większość samorządów podpisuje pod koniec roku, no niestety sytuacja się diametralnie zmieniła. No i są problemy w ogóle ze znalezieniem dostawcy energii. Często te przetargi są unieważniane. My mamy zabezpieczenie na kilka lat, także tutaj w tym przypadku w odpowiednim momencie to zostało wszystko zrobione. Nie wiem, mieliśmy po prostu nosa, żeby to wcześniej zrobić. W każdym bądź razie poziom tegorocznego budżetu przekroczył 40 milionów złotych. Mniej więcej na tym samym poziomie planujemy na rok następny, czyli cały czas ten poziom utrzymujemy. Ja tylko dodam, że w momencie, kiedy obejmowałem urząd wówczas wójta, ten budżet samorządu naszego oscylował w granicach 9-10 milionów, czyli 4 razy więcej ten budżet, czyli w tym przypadku myślę, że też wiele osób już nie pamięta, jak ten budżet kiedyś wyglądał.
Progres jest i to całkiem niezły.
Także myślę, że my w tej chwili mamy ten budżet taki, jak kiedyś niektóre miasta posiadały. Także w tym przypadku myślę, że to też jest taki wskaźnik rozwoju, do którego przyczyniło się wiele osób.
Zatem jakie inwestycje w 2023 roku?
Nadal będziemy prowadzili oczywiście inwestycje pod kątem kanalizacji, ponieważ jeszcze pewne elementy są do zrobienia. Jest przygotowany projekt na pozostałą część aglomeracji, czyli na pewno będziemy to realizowali. 2027 rok niedługo i musimy to zrobić. Również inwestycje drogowe, kolejne ulice w Nowym Mieście, jak również niektóre drogi w poszczególnych sołectwach.
Też dostaliśmy dofinansowanie w kwocie 5 milionów złotych. W tej chwili są przygotowane koncepcje, jest przygotowany projekt. Mam nadzieję, że w roku następnym uda się to zrealizować, a w 2024 do 2025 realizacja właśnie tych zadań, czyli cały czas ten wysiłek finansowy, inwestycyjny będzie obligował nas do niezwykle wytężonej pracy. No i nie wiemy też, jak będzie się kształtowała ta sytuacja ekonomiczna i kraju, ale poszczególnych samorządów. Mam nadzieję, że jednak ulegnie to normalizacji i w jakiś sposób będziemy mogli perspektywicznie ze spokojem patrzeć w przyszłość.
Panie burmistrzu, wydaje mi się, że całkiem nieźle podsumowaliśmy ten 2022 rok. Porozmawialiśmy o inwestycjach, o finansach i wiadomo, drodzy Państwo, że pewnie byśmy tutaj jeszcze rozmawiali, rozmawiali. Pan burmistrz ma się czym chwalić, zresztą sami mieszkańcy miasta, jak i gminy to widzą. Natomiast chciałabym teraz trochę zejść z tych pieniędzy, bo to być może dla niektórych jest temat drażliwy, więc już fajnie podsumowaliśmy. Porozmawialiśmy o przyszłości. Natomiast, drodzy Państwo, ta choinka, która tutaj znajduje się na tym stoliku, nie jest zupełnie przypadkowa, ponieważ za kilka dni Święta Bożego Narodzenia, czas, który ja osobiście wyczekuję, już zaczyna się nowy rok, ja już czekam, aż będą kolejne Święta Bożego Narodzenia. I też, panie burmistrzu, kieruję tutaj takie pytanie do pana. Czy przygotowaliście coś dla mieszkańców, jakiś jarmark?
W przypadku Bożego Narodzenia my jarmarków nie przygotowujemy. Jesteśmy trochę za małym samorządem i byłoby to trudno zrealizować, chociaż w przyszłości nie wykluczamy czegoś takiego. My robimy jarmarki przede wszystkim w okresie letnim nad Zalewem Nowomiejskim, ponieważ tam jest idealny teren do tego typu działań, natomiast nie wykluczamy. My w perspektywie następnych lat planujemy zorganizowanie właśnie takiej wigilii dla wszystkich mieszkańców i myślę, że jeżeli nasze finanse, niestety nie da się oderwać od finansów, jeżeli pozwolą, jeżeli te oszczędności nie będą musiały być aż tak znaczne, to mam nadzieję, że uda się zrealizować taką formę spotkania z mieszkańcami. Miejsc naprawdę pięknych, urokliwych u nas nie brakuje. I chociażby Sylwester roku poprzedniego, czyli tutaj nadanie praw miejskich, pokazał, że fajnie można to zorganizować. W tym roku zrezygnowaliśmy z Sylwestra, ponieważ myślę, że jednak te oszczędności tutaj może powinniśmy zaoszczędzić.
Oszczędności znowu wracają do finansów.
Nie chcemy tego cyklicznego jarmarku likwidować, ponieważ myślę, że to jest wielka frajda i dla dzieci, dla młodzieży, ale i dla dorosłych mieszkańców. Może w takiej formie trochę innej. Między innymi weszliśmy we współpracę z Pewną fundacją, która nas pomoże, jeżeli chodzi o jarmark. I dzięki takim oszczędnościom ten jarmark będzie mógł się odbyć, czyli zachowamy tą tradycję. Natomiast no myślę, że te kwestie kulturalne troszeczkę będą musiały być zminimalizowane, ponieważ ważniejsze są jednak mimo wszystko te inwestycje, które rozpoczęliśmy, które musimy zakończyć i w jakiś sposób no, musimy to przebrnąć. Natomiast wszystko przed nami, czas pokaże. My staramy się myśleć z wyprzedzeniem, natomiast co będzie w roku następnym, nikt nie jest w stanie przewidzieć, to tak się diametralnie zmienia. Nikt nie przypuszczał, że może być wojna w Ukrainie, nikt nie przypuszczał, że może dojść do tak dużego tąpnięcia, jeżeli chodzi o ceny wszelkiej energii. Natomiast staramy się myśleć optymistycznie. No myślę, że również te święta dla naszych mieszkańców, dla wszystkich Polaków, mimo wielu trudności będą mimo wszystko radosne, pogodne i mam nadzieję, że nawet te ceny w jakiś sposób nie przeszkodzą w rodzinnych spotkaniach, czego wszystkim życzę.
Najważniejsze, drodzy Państwo, jest to nie co na stole, natomiast z kim przy tym stole siedzimy i w te święta Bożego Narodzenia proszę o tym nie zapominać, bo najważniejsze, jakby to banalnie nie brzmiało, jest jednak rodzina i ten czas spędzony razem z nią. A skoro o rodzinie, o tym czasie z bliskimi, to Panie Burmistrzu, jak się u Pana spędza święta Bożego Narodzenia? Są jakieś takie tradycje przekazywane z pokolenia na pokolenie, piastowane, o których chciałby Pan powiedzieć? Bo u mnie wiadomo zawsze ten talerzyk dla nieznajomego, dla wędrowca jest, sianko pod obrusem też jest, a jak Wigilia chociażby wygląda tradycyjnie, czyli w większości.
Tradycyjnie oczywiście, tak jak myślę, że w większości domów, myślę, że niczym wielkim nie zaskoczę.
Niczym nas Pan nie zaskoczy.
No niestety zawsze tutaj się spotkaliśmy u moich rodziców. Mój tata niestety nie żyje już od 4 lat i to troszkę uległo zmianie, ale u mamy zawsze się spotykamy i będziemy spotykać. Tradycyjnie oczywiście musi być barszcz z uszkami na Wigilię, musi być karp, chociaż podobno straszne ceny teraz karpia, ale myślę, że zawsze Polacy sobie poradzą i myślę, że tutaj ta tradycja zostanie zachowana, ale no myślę, że te tradycje ogólnopolskie są naprawdę piękne i trzeba to kultywować, przekazywać młodym pokoleniom.
Tak, nie, już nie będziemy straszyć.
Wiadomo, że dzieci dorastają i w tym przypadku dochodzi do takiego rozluźnienia, jeżeli chodzi o odległość, ale no myślę, że zawsze ten czas wigilijny jest właśnie po to, żeby się spotkać z najbliższymi, żeby spędzić czas z osobami, które się kocha i myślę, że to jest najistotniejsze.
12 potraw na stole jest.
Szczerze, zawsze staram się liczyć i zawsze coś mi wyjdzie nie tak. Staram się próbować wszystkich potraw.
Tak, to u nas też jest taka tradycja. Już człowiek nie może, ale trzeba chociaż tam jednego kawałka, drugiego, tak.
Tak. Trzeba chociaż ten okruszek. Ja mam, nie ukrywam, swoje ulubione barszcz z uszkami i karp.
Przede wszystkim tak,
Naprawdę karp? O, to jestem delikatnie zdziwiona. Ja za karpiem akurat nie przepadam.
natomiast w zależności jaki przyrządzony.
No to też, prawda, to zależy wszystko od kucharki. Mamo, nie słuchaj tego. <laughs>
<laughs> Myślę, że na pewno jest bardzo dobry. Natomiast no przede wszystkim te dwa dania oczywiście, wigilijne i tutaj powiem szczerze, ilościowo dość okazale to wygląda, jeżeli chodzi o moją osobę.
Rozumiem.
Natomiast pozostałe rzeczywiście symbolicznie.
Także drodzy Państwo, szykujemy się do świąt. Pamiętajcie, co zjemy w święta, to nie przytyjemy, a jak nawet przytyjemy, no to trudno. Będą przynajmniej jakieś nowe postanowienia na nowy rok i standardowo odchudzanie. Bardzo serdecznie dziękuję Panie Burmistrzu za rozmowę. Moim i Państwa gościem był Pan Sławomir Zalewski, burmistrz miasta i gminy Nowe Miasto. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo, dziękuję panu.
Do zobaczenia.